Czwartek, trzydziestego lipca. Gdzie mam uciec przed ludzką zawiścią?
W moje ramiona. Nie miej żalu o to do ludzi, ale im współczuj. Jeśli człowiek dopuszcza do swego serca złość, najbardziej krzywdzi samego siebie i godzien jest wielkiego współczucia i miłosierdzia. Jeśli tobie dałem łagodne serce, jakaż zasługa w twej łagodności? Otrzymałaś je niezasłużenie i nie próbuj być z tego dumna. Jeśli ktoś ma inne serce, musi znosić zło, jakie ma do niego dostęp. I jest to bardzo bolesne dla niego. W kontakcie z takim człowiekiem naprawdę trzeba okazać dużo miłości płynącej z twego łagodnego i miłosiernego serca, bo po to ci je dałem. Pragnij i proś, uzdolnię cię do tego jeszcze bardziej. Wiedz, że tak, jak w człowieku miłosiernym mieszkam ja, tak w zawistnym szatan. I niszczy go i tych, którzy się z nim stykają, a nie są napełnieni moją miłością. Jest to człowiek bardzo nieszczęśliwy, choć nie w pełni to rozumie. Nie można zwalczać, unikać takiego człowieka. Trzeba otoczyć go miłością i nią obdarzać, aby zmusić szatana do odejścia z jego serca. Szatan odchodzi z duszy wtedy, gdy jest ona napełniana miłością. Nie można pozostawić drugiego na pożarcie szatanowi, nie tylko ze względu na niego, ale też na innych i na siebie samego. Szatan, który się panoszy w bezsilnej wobec niego duszy, atakuje innych, ciebie też. Nie walcz z człowiekiem i nie uciekaj od niego. Przeciwstawiaj się szatanowi, wnosząc moją miłość. Tylko ja mogę usunąć szatana z ludzkiej duszy. Dlatego napełniaj się mną i idź i rozsiewaj moją miłość i pielęgnuj, aby tam, gdzie jesteś, było jej więcej niż zła. Jeżeli wobec człowieka, który ugodził cię złem, jaki jest w jego sercu, także okażesz złość, niechęć czy potępienie, wpuszczasz do swego serca szatana i on to właśnie czyni, wzbudzając w tobie nienawiść i chęć zemsty. Wtedy zamiast usuwać i zmniejszać zło, potęgujesz je jeszcze bardziej. Zamiast jednego szatana, który był w tym człowieku, jest też w tobie i wspólnie czynią coraz większe zło, przywołując jeszcze następnych wielu szatanów do pomocy. Tak dzieje się zawsze, gdy na zło odpowiada się złem. Tak często czynią także ci, którzy uważają się za dobrych, za moich uczniów, jeśli wobec człowieka opanowanego przez zło, zamiast miłości okazują niechęć i potępienie.
Osądzać i potępiać trzeba czyn zły, ale człowiekowi trzeba okazać miłość i pomoc. Pomoc i miłość trzeba okazać nie z pozycji domniemanej własnej wyższości, ale z pozycji uniżenia, pokory, zrozumienia i przeprosić, jeśli w jakikolwiek sposób przyczyniłaś się do tego, że szatan wszedł do jego serca. Wytłumaczyłem ci, dlaczego poleciłem kochać nieprzyjaciół i krzywdzicieli. Jeśli uważasz się za moje narzędzie, za mojego współpracownika, musisz przyjąć takie postępowanie i prosić mnie o uzdolnienie do tego. Musisz odważnie trwać w miłości i okazywać ją tym, którzy wyrządzają ci krzywdę i ból. Miłość, jaką napełniam twe serce, jest także dla nich i do nich chcę w tobie iść. Przyszedłem na świat nie po to, by powołać sprawiedliwych, bo oni już są powołani, ale aby powołać grzeszników. Wszystkie przypowieści i pouczenia, jakie powiedziałem o przebaczaniu i służeniu, odnoszą się do takich sytuacji. Rozważ to w swoim sercu i pragnij zrozumieć moją miłość. Pragnij ją otrzymywać, by obdarzać tych, którzy są ubodzy w miłość. I nie licz na siebie. Oddawaj mi każdą sytuację, zwłaszcza tą, która jest trudna, abym ja był Twym wsparciem, roztropnością i miłością.
Z pierwszego rozdziału listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Tajemniczy plan zbawienia. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swego postanowienia, dla dokonania pełni czasów, aby wszystko na nowo zjednoczyć w Chrystusie jako głowie, to, co w niebiosach i to, co na ziemi.
To, co do Ciebie mówię, jest przygotowaniem do doskonalszego życia we mnie przez zrozumienie i pragnienie mojej miłości. Cały czas, odkąd Cię powołałem, prowadzę do wyjawienia prawdy o królestwie mojej miłości, które nadchodzi. Czynię to po to, aby prawda, o której mówię, dotarła do wielu.
Piątek, trzydziestego pierwszego lipca. Dziś dałeś mi, Panie, zrozumieć, że człowiek nie jest zły, jest tylko bardzo biedny i bezbronny. Rzeczywiście jest zupełnie bezsilny wobec działania szatana i stąd jego grzeszność. W raju pierwsze nieposłuszeństwo wobec Boga wyrwało człowieka spod jego opieki.
I to nie Bóg wygnał z raju. Człowiek wyszedł sam, bo posłuchał szatana. Wyszedł więc na świat, w którym księciem jest szatan i jest w jego władaniu, choć Bóg uczynił człowieka pięknym i dobrym, bo wszystko, co uczynił, jest piękne i dobre. Ale Pan mimo to chce naszego powrotu i Jego miłość jest przy nas i może być w nas i nas osłaniać, jeśli będziemy tego pragnąć. Jedynie wołanie do Pana chroni nas przed szatanem, bo On nas wtedy osłania i prowadzi poprzez zło i piekło tego świata, które wtedy nie ma dostępu do naszych dusz. Jakże biedni i nieszczęśliwi są ci, którzy znając Boga nie pragną Go i pozostają sami, bezbronni wobec księcia tego świata. Jak ogromnego miłosierdzia potrzebują i pomocnej dłoni człowieka, w którym jest Chrystus. Ucz mnie, Panie, miłości miłosiernej, abym nigdy nie odpowiadała złem na doznawane zło, abym potrafiła zawsze współczuć i kochać. Dałeś nam wolną wolę, Panie, bo chciałeś nas mieć dziećmi, a nie niewolnikami. I jakże cierpisz nad utratą swych dzieci, które nie chcą wołać do Ciebie. I jak bardzo trzeba im pomocy, biednym, ślepym i głuchym na Twoją miłość.
A czy w tobie jest dość miłości, by otworzyć im oczy? Czy prosisz o taką miłość, z którą pójdziesz do człowieka zadającego ci ból? Do człowieka, w którym szatan zakłada swoje królestwo?
Wszyscy jesteśmy ślepi i bezsilni.
Ale ja jestem twoimi oczyma i twoją mocą. I jeśli będziesz chcieć, będziesz deptać po żmijach i padalcach, które opuszczą serca ludzi uwolnionych moją miłością w tobie. Po to wybieram i powołuję, aby działać waszymi sercami na tym świecie, aby ogarniać miłością i uwalniać z mocy zła. Dlaczego nie kochasz moich dzieci, które niszczy szatan? Dlaczego się usuwasz i chronisz wśród tych, którzy nie potrzebują pomocy? Dlaczego? Czy nie po to cię wybrałem, dałem moc i miłość? Dziecko moje, pójdź ze mną. Droga, którą pójdziesz przez świat ze mną, jest zawsze drogą krzyżową, bo cały świat jest krzyżem i Golgotą, którą ludzie wybrali z własnej, wolnej woli. I ja przyszedłem na tą Golgotę i na ten krzyż, by go z nimi dzielić i w ten sposób ratować. I potrzebuję pomocników, oddanych i posłusznych, którzy nie utrudniają mi tej wędrówki przez świat, nie oglądają się na siebie i na błyskotki szatana, ale w trudzie i znoju rodzą moją miłość tam, gdzie są.
Nie oglądaj się na swoje rany, ja je wyleczę. Ja już je wyleczyłem wtedy, gdy mnie bili, poniżali, obdzierali z mojej ludzkiej godności, oskarżali i zadawali śmierć mojemu ciału. Ja wtedy wyleczyłem wszelki twój ból ciała i duszy. Dlaczego tak mała jest twoja wiara? Uwierz, a będziesz odczuwać tylko miłość i współczucie tak jak ja, nawet z krzyża. Uwierz, moje dziecko, w potęgę miłości, która jest twoim ojcem i oblubieńcem twej duszy.
Sobota, pierwszego sierpnia.
Ofiara złożona w sercu i gotowość jej poniesienia wystarczy. Nie zawsze żądam spełnienia. Twoja dobroć i ofiarność ma wielką wartość, nieprzemijającą. Pamiętaj o tym i o ćwiczeniu się w cierpliwości. Znoś wszystko z pogodą w sercu i życzliwością. Jestem i patrzę na ciebie i raduję się, gdy widzę swoje odbicie w tobie.
Niedziela, drugiego sierpnia. Rekolekcje w O, w górach. Chciałabym umieć pomagać ludziom.
Aby drugich pouczać, trzeba osiągnąć własną dużą czystość. Im pouczenia dotyczą głębszej warstwy duszy, tym większej czystości twojej to wymaga. Nie mogę odkryć przed tobą do głębi ludzkich zranień, aby uchronić cię przed dominowaniem nad drugim, właśnie tym zranionym człowiekiem, i aby uchronić jego przed ranami, które ty możesz mu wówczas zadać. W pewnej mierze dałem ci ten dar, ale wiele jeszcze brakuje, abym mógł go poszerzyć. Ciągle cię oczyszczam ze złudzeń, z mylnego mniemania o sobie. Dopóki cokolwiek przypisujesz sobie, dopóki masz tendencję stawiania siebie wyżej od innych, muszę być ostrożny w obdarowywaniu ciebie, bo mogłabyś ludzi bardziej krzywdzić, niż im pomagać. A także krzywdziłabyś siebie. Ludzi można krzywdzić, przywiązując ich do siebie, bo w ten sposób się zniewala i odgradza ode mnie. Często nawet wtedy, gdy wydawało ci się, że robisz to dla mnie. Wszelkie nadmierne przywiązanie jest jednocześnie zniewoleniem i odgrodzeniem ode mnie, a wszelki podziw dla drugiego człowieka jest okradaniem podziwu, który należy się Bogu. Chciałbym ci dać większe charyzmaty dla służenia innym. Ciągle jednak nie jesteś dość czysta w swej duszy. W przeciwnym bowiem wypadku musiałbym zadawać ci wielki ból i wielkie upokorzenia, aby leczyć twą rosnącą pychę.
Wiele w życiu wycierpiałaś z powodu pychy, poczucia wyższej wartości wobec innych. Dawałem ci dużo, a ty przeznaczałaś to głównie po to, aby dominować i uważać się za uprzywilejowaną w porównaniu z innymi moimi dziećmi, które otrzymały mniej. I leczyłem cię boleśnie z tego i leczę nadal, choć teraz już łagodniejszymi środkami, bo jesteś czystsza. Ale proces oczyszczenia trwa i wszystko, cokolwiek czynię wobec ciebie, ma ten właśnie cel.